Poszło. Poszło, poszło, poszło. Rafał, e, słuchaj, Rafał, Rafał. A wszystkie są challenge e, za donaty, nie ma challenge'ów bez donate'ów. Jak tam humorek? Spoko, spoko. O, ładnie, ładnie.
Dofil.
Dofil? Siema Dofil.
pięć złotych. Jak kartofel dawaj zakręć się na łysej bani, pozdrawiamy Skierniewicka policja z tej strony.
Dzięki za dwa złote, ale się nie zakręcę, bo nie umiem, ale dziękuję za pięć złotych. Dzięki, dzięki za pięć złotych. Dziękuję za piątkę. Chociaż, dobra, zakręcę się.
Siema.
Mik.
Dzięki Mik. Dzięki, dzięki Mik za donate, dziena. Hmm, dzięki Mik za donata. Sorry, ale kurwa przez jakiegoś pedofila kurwa widzicie no. Dobra, mordy, wysyłajcie donaty. Bo mamy tutaj jeszcze kurwa, słuchajcie, zobaczcie ile mamy jeszcze lubelskiej. Lubelska mango trzydzieści procent. Wysyłajcie tak, abyśmy pili, bo lubelska czeka, a my nie pijemy. Wysyłajcie donaty tak, aby pić. Kurwa, nie dzwońcie, kurwa, jesteście tak pojebanymi chujami, że chuj. Siekanie na ścianie nie zrobię, ale mogę znieść puszkę. Kurwa! Jeb się, kurwa, pedofilu jebany, kurwa, twoja stara kurwa obciągała mi loda. Robiła mi kurwa loda. Jeszcze podziękowała za to. Kurwa, naprawdę nie dzwońcie, bo jesteście kurwa pojebani, kurwa. Naprawdę, ej, ludzie, którzy teraz kurwa do mnie dzwonią, są tak pojebanymi chujami, że szok, no nie? Są zwykłymi gównami. Dobra, wypierdalę, bo ci kurwa zajebę w zęby, cwelu jebany. Jesteś mocny kurwo w internecie. Gejem jesteś ty kurwa idioto, śmieciu jebany. Jak lubisz chłopaków, to bo, to lub sobie chłopaków.
Wypierdalaj, kurwo zjebana, kurwa. Kurwa, no nie dadzą mi kurwa robić live'a, jebane kurwy. Kurwa, jakich wy macie rodziców? Wy macie w ogóle rodziców, ty, czy jesteście kurwa chujami bez rodziców, którzy są zwykłym gównem? Czyli jesteście... Czekajcie. Czekajcie chwilę, dzwonek. Dobra, wszystko wyciszyłem, więc teraz nie będzie problemu z tym.
Dziwki, kurwa nic. Twoją matkę kurwa ruchałem. Kurwa jebana dziwko. Są włączone. Dobra, mordy, wysyłajcie do no i to robimy kolejne challenge. Tylko za challenge, mordy. Ja ogólnie kartę SIM zmieniam, no nie? Ja się nie przejmuję dziwkami. To są dziwki, kurwa, nic nie warte. Ich rodzice to zwykłe kurwy. Dobra, wysyłajcie donaty. Nie zrażamy się, kurwa, dziwkami. Nie zrażamy się dziwkami. Nie zrażamy się kurwami jebanymi. Dobra, nie dzwoń do mnie, kurwa, bo, bo wiem, że twoja, że twoja matka to zazdrosna mendo, kurwa. Ej, w wiecie co? W internecie ludzie są tacy mądrzy, no nie? Tacy cwani. Stań, kurwa, przede mną przed twarzą, to kurwa zginiesz, jebana szmato. Się wstać. Donate za rozmowę z G R dwa złote. dwa złote. Słuchajcie, wysyłajcie dwa złote, będzie rozmowa z G R, ok? Wyślij dwa złote, będzie rozmowa z G R. Ok? Ach. Poszło, poszło, poszło.
Widzicie, no kurwa, podać kurwa kurwom chorym na głowę. Słuchajcie, tak naprawdę do mnie dzwonią osoby, które są chore na głowę, są upośledzone. Jesteście upośledzeni na głowę, tak upośledzeni na głowę. I myślę, że myślę, że się kurwa bardziej nie da upaść niż wy. Wy upadliście tak nisko, tak kurwa beznadziejnie, że chuj. A czekajcie. No zablokuję te dziwki, kurwa. Stań, kurwo jebana dziwko, przed moją twarzą, kurwa. To kurwa już nigdy nie ujrzysz światła dziennego, jebana szma. Czekaj. Co jest jebana dziwko? No dziwko. No siema dziwko, co tam? Mordy donate, mordy. Za chwilę kończę live'a. Ej, za chwilę kończę live'a. Kończę live'a zaraz. Wysyłajcie te donaty. Robimy challenge czy nie? Ogólnie będę miał nowy numer. Nie dzwońcie, jest to bez sensu, kurwa. Nie, nie odbiorę, kurwa.
Kurwa, pedale jebany, nie wycwaniaj, bo cię... W necie jesteś taki kurwa mo... Nie dzwoń, jebana szmato, kurwa. Nie wiecie? Nie wiem kurwa, czy wasze matki są tak aż tak bardzo upośledzone. Naprawdę nie wiem, bo może wasze matki są upośledzone, są może chorzy, chore psychiczne. Psychicznie. Ale aż tak bardzo kurwa ten down, e, kurwa, ten down, który mają wasze matki, kurwa, tak przeszedł na was.